Zanim przejdziemy do dalszej części muzycznej, proszę o zabranie głosu starostę powiatu tomaszowskiego, pana Mariusza Węgrzynowskiego.
Drodzy Państwo, piękny, wyjątkowy dzień zarówno dla społeczności Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer trzy, jak i również dla całego powiatu tomaszowskiego. Pani dyrektor, to co Pani przygotowała w dniu dzisiejszym wraz ze swoimi współpracownikami, nauczycielami, pracownikami szkoły, ale też przede wszystkim z uczniami. W godzinach południowych cała społeczność szkoły była obecna na mszy świętej tutaj w kościele pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Piękne, wspaniałe zachowanie, ten przemarsz ulicami miasta, pokazanie tego wszystkiego, proszę Państwa, co wiąże się z osobą największego z rodu Polaków, świętego Jana Pawła drugiego. Nie było większego i ważniejszego człowieka, większego Polaka w dziejach całego naszego państwa. Pokora i jednocześnie wielka miłość do Boga, wielka miłość do ludzi. Tutaj Państwo wspominali o tych rzeszach, tłumach wręcz, które przychodziły na spotkanie z Janem Pawłem drugim. To niezwykły fenomen. Na jednych, można powiedzieć, wyjątkowych dniach młodzieży przybyło siedem milionów młodych ludzi z całego świata. Przyjechali, zostawiając wszystko, inwestując swoje zarobione, odłożone pieniądze. Proszę Państwa, chcieli spotkać się z człowiekiem, który był od nich kilkadziesiąt lat starszy. Żaden z przywódców światowych nigdy nie potrafił zgromadzić takiej ilości osób na spotkaniu z nim. Coś wyjątkowego, coś wspaniałego, co było u Jana Pawła drugiego. To zdjęcie, pięknie dobrane przez panią dyrektor, pokazuje, jakim człowiekiem był Jan Paweł drugi. Człowiek radości, człowiek życzliwości dla wszystkich ludzi. Również dla tych, którzy byli niewierzącymi lub też byli innego wyznania. Cztery miliony ludzi przyjeżdża na pogrzeb Ojca Świętego. Kochali go w sposób wyjątkowy za to, co robił, w jaki sposób do nich przemawiał, jak i również to, że oferował im wszystko to, co miał. Swój czas, często nie dosypiając w tej Pierwszej części, tutaj pani dyrektor, były przywołane dni młodzieży, które miały miejsce, swoje zakorzenienie w Polsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. To była Jasna Góra, Częstochowa. Ja wspominałem, że również sam jako student uczestniczyłem w tym wyjątkowym wydarzeniu. Te tłumy czekające na Ojca Świętego i później te tłumy wiwatujące, śpiewające z Ojcem Świętym długo w nocy. Został z młodzieżą, no nie wiem, czy to do wczesnych godzin porannych, ale na pewno późnych godzin nocnych. Chciał się nacieszyć ich obecnością, chciał, żeby szli za nauką Jezusa Chrystusa. Chciał również, żeby wiedzieli, że Jasna Góra jest tym szczególnym miejscem, miejscem, w którym jest obecna Matka Boża. W swoim herbie ta litera M oznacza Maryję. To jest matka, która zastąpiła mu tą matkę ziemską, którą stracił w wieku dziewięciu lat. Wyjątkowa osoba, wyjątkowy patron. I to, co jest ważne, tutaj Państwo podkreślają, wymagał od siebie, ale też wymagał od innych. W tych fundamentalnych sprawach był po prostu bezkompromisowy. Nigdy nie zboczył z nauki Jezusa Chrystusa, zachowując ten sam kierunek, który nas wszystkich ma doprowadzić do zbawienia. Za to mu dziękujemy każdego dnia. Do niego powinniśmy się zwracać o wstawiennictwo w tych wyjątkowych, trudnych sprawach. Będzie nam pomagał. Taki był i taki jest Jan Paweł drugi. Proszę Państwa, ja tutaj bardzo serdecznie chciałbym podziękować za obecność Kapeli Góralskiej, za obecność zespołu z gór. Młodzi ludzie przyjechali, bo mają szczególny kult względem Jana Pawła drugiego. Tak, przecież ta podróż wielogodzinna, tu obecność, mają swoje obowiązki. Przyjechali, bo wraz z nami chcieli ten wyjątkowy dzień patrona szkoły uczcić. Także serdeczny Bóg zapłać i tutaj ojcu, który przywiózł, tak jak wcześniej mówił, przyjechał z Niemiec, jechał ponad tysiąc kilometrów po to, żeby tu być z nami. To jest poświęcenie, to są wyrzeczenia na chwałę Pana Boga, ale z tej miłości, z tej wyjątkowości względem naszego rodaka, w szczególności rodaka z gór. Proszę Państwa, orkiestra Zawady, która czeka na swój występ, również cały dzień są z nami obecni.
Przyjechali, chcą uczcić pamięć tego wyjątkowego rodaka, wyjątkowego papieża, bo to można powiedzieć, chyba nie było w historii nikogo wcześniej takiego, kto by wykazał taką aktywność po to, żeby dotrzeć do jak największej liczby osób. Tutaj Państwo przywołali sto trzydzieści państw, sto cztery pielgrzymki, mnóstwo innych spotkań jeszcze na terenie Włoch, w różnych częściach świata. Praktycznie wszystkie zamieszkałe kontynenty przez ludzi były dotknięte obecnością Jana Pawła drugiego. Ta jego misja życiowa przyniosła oczekiwane efekty i wyniki w postaci wielu młodych osób, które dzisiaj, jako już ludzie dorośli, dalej na miarę swoich możliwości chcą wypełniać tą wyjątkową misję. Jest też obecny również zespół Kalina z Wąwału, który wygrał, tak jak pani dyrektor mówiła, konkurs pieśni maryjnej i również zaszczyci nas swoim tutaj występem. Bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy. I jeszcze raz serdeczne podziękowania na ręce pani dyrektor Katarzyny Banaszczak i całemu zespołowi, który no, tutaj naprawdę dzisiaj wykonał tytaniczną pracę. Może nawet nie dzisiaj, tylko to była kwestia jeszcze wcześniejszych dni, to co musieliście Państwo przygotować. No, pani dyrektor, i mogę jedną osobę pozdrowić tutaj. Oczywiście wszyscy zasługują na podziękowanie, ale jeden z nauczycieli, pan Tomasz Wachoń, to ta osoba, która gdzieś tam będąc z tyłu zaangażowała się w pełni, proszę bardzo, jest pan Tomek, po to, żeby można było naszych takich wspaniałych gości tutaj właśnie ściągnąć na tą uroczystość. Także serdecznie dziękuję wszystkim, już nie chcę wymieniać, żeby kogoś nie pominąć, ale te dwie osoby są tutaj wyjątkowe. Proszę Państwa, wszystko to, co związane jest z Janem Pawłem drugim, powinniśmy wywyższać, podkreślać, nie wstydzić się jego nauki, być jego ambasadorami. Wielki Polak, którego docenił cały świat. Tak jak powiedziałem, nawet ludzie niewierzący mieli wielki szacunek do jego osoby. Za to, w jaki sposób się zachowywał, przekazywał swoje, można powiedzieć, czasami bardzo trudne, ale przesłanie, które dotyczyło wszystkich ludzi. To jest ta wyjątkowość. Ojcze Święty, bardzo Ci serdecznie za to dziękujemy. Cieszę się, że Państwo jesteście na tej części uroczystości, na tym koncercie. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego i szczęść Boże.